Cześć, siemanko, witam w 139 dniu codziennych zdrapek. Przed nami, tak jak 9 poprzednich dni, moja gigapensja, dwie dyszki, trzy dyszki, przepraszam, lecą do słoika. Robię troszkę miejsca i wylosujmy wygraną na dziś, bo 6 dni po kolei były pustaczki, same pustaczki. I na dzisiaj może ta. Co mamy? Numer 21. Przybliżenie i sprawdźmy, co nam przyniesie. 34, 52, 14, 38, 33 i o, 21, jak pięknie, 21 numer i szukamy 21. 21 ogólnie często się powtarzała w poprzednich zdrapkach. 4, 8, 3, 8, 2, 4, nie mam, 60 nie ma, 23, gigapensja, 17 nie ma, 8 nie ma, 15 obok, 6 nie ma, 44 nie ma, 37 nie ma, 38 jest. Mamy wygraną. 38 mamy. I dalej 55 nie ma, 43 nie ma. Czyli przynajmniej zwrocik wpadł. 54 nie ma. 2, 8, 3, 8, 3, 5 nie ma. Siódemeczka. Siódemeczki nie mamy.
18 nie ma. Dwójeczki nie ma. Dycha nie ma. 12 nie ma. 21 jest. 26 nie ma. 51 nie ma. 13 nie ma. Boczek. 33. O, drugie wygrane, czyli jest plus. Jest plus. Lecimy dalej. 57 nie ma. 31 nie ma. 1 nie ma i ostatni symbol to 39 też nie ma, zatem gdzie była ta 38? Ja przechodzę do odsłonięcia wygranych. Przełamanie passy złej nastąpiło. Chyba 6 dni po kolei były przegrane, zatem ja przechodzę do odsłaniania, a ty nie zapomnij zostawić suba i lajka, żeby nie przegapić jutrzejszych zdrapek. 38. 5 dyszek. I co tam było? 33. Drugie 50 złotych. Wpadła nam stówka. Pierwsza ładna wygrana. Nie, raz było 5 dych. Czyli mamy stówkę i 5 dyszek. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Zobaczmy kontrolne, jakie są na stówkę. Może tu będą? Tak. H, H i H. Mamy trzykrotność ponad dzisiejszego wkładu. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na jutrzejsze zdrapki. A jutro okrągły, podsumowywujący odcinek. Pozdrawiam.